Dziś spora instalacja w Toyocie Auris. Auto w fajnym sportpacku z mocnym silnikiem diesla. Najwięcej oczywiście dzieje się tutaj w środku, więc szybko wskakujemy, zamykamy drzwi i już przechodzimy do prezentacji systemu. Fajne zegary, ciekawie stylizowana konsola środkowa, a na niej mnóstwo elektroniki i elektryki, którą wykonaliśmy dla właściciela. W miejscu nawiewów zabudowaliśmy nowe zegary, całkowicie od podstaw wykonane mocowanie. Tutaj jest woltomierz, temperatura, ciśnienie oleju. Mruga oczywiście ciśnienie oleju, gdyż jeszcze nie jest podłączone, auto jest nowe i to będzie zrealizowane bezpośrednio w salonie. W miejscu fabrycznego radia przy wykonaniu nowej ramki montażowej zabudowaliśmy stację multimedialną O V X osiemset J V C, a towarzyszy jej Harman Kardon Driver Play, czyli wyświetlacz i sterownik systemu do obsługi iPoda. Oczywiście sama jednostka multimedialna z matrycą dotykową, z możliwością dodatkowo nawigowania przy pomocy zainstalowanego systemu Garmin. To jest właśnie to miejsce. Przejdźmy do otwierania płyty, bo to będzie najfajniejsze. To oczywiście daje najfajniejsze efekty. Ta jednostka umożliwia odtwarzanie oczywiście plików C D, M P trzy, D V D, wideo, D V X z polskimi napisami. No, tych możliwości jest, jest mnóstwo, a sam Harman Kardon Drive Play plus iPod to przecież nieograniczone gigabajty muzyki. Ale nie obywa się bez dobrych głośników. I także tutaj w tym systemie o nagłośnienie przodu troszczy się zestaw J B L C sześćset osiem G T I, którego głośniki wysokotonowe zabudowaliśmy tutaj przy przednich słupkach. Całkowicie od nowa od podstaw wykonanych mocowaniach. One są odpowiednio oczywiście ukierunkowane. Natomiast w drzwiach, tam gdzie tego nie widać, w miejscach fabrycznych zmodyfikowanych tylko od środka, zabudowaliśmy głośniki średnio niskotonowe. Z tyłu uzupełniające koaksy, ale oczywiście najciekawsze rzeczy dzieją się z tyłu auta w bagażniku. Tu jeszcze drzwi, one pozostają praktycznie w niezmiennej formie, tylko głośnik wysokotonowy fabryczny zabudowaliśmy taką zaślepką J B L G T I. No cóż, otwieramy bagażnik. Tu dzieje się tak naprawdę najwięcej. Całkowicie wolną rękę dał nam właściciel, jeśli chodzi o to, co możemy tutaj zrobić. I w bagażniku zainstalowaliśmy całą potężną elektrownię.
Dodatkowo podświetlaną, efektownie zabudowaną. Nie chodziło tutaj o miejsce na bagaż, gdyż nie jest to jedyny samochód właściciela. Dwa subwoofery J B L Pro Power, tym razem zainstalowane magnesami na zewnątrz po to, żeby zaprezentować te potężne układy magnetyczne. E, niżej, tam w głębi widoczny dodatkowy buforowy, e, akumulator Stingera, a tu pod podłogą zabudowaliśmy dwa wzmacniacze J B L-a z serii Power plus dodatkowy buforujący kondensator. Całość oczywiście jest odpowiednio podświetlona, e, stonowana, kolorystycznie dobrana do zabudowy samochodu. No i taka instalacja robi tak naprawdę kolosalne wrażenie, e, zwłaszcza jeśli jest ciemniej i możemy docenić w pełni walory podświetlenia i kompozycji tego podświetlenia z samą zabudową. E, to będzie widać na zdjęciach, które pewnie wyświetlą się po tym materiale wideo, więc obejrzyjcie wszystko do końca. Naprawdę warto. System ma potężne brzmienie, dużo mocy, fenomenalną dynamikę. No to w końcu, jeśli dobrze policzymy, tysiąc osiemset watów mocy dynamicznej, więc sportowe auto, świetne nagłośnienie.